Wiedzieliśmy, że przyjeżdża do nas zespół, który bardzo dobrze gra mecze wyjazdowe. Do tej pory dwa wyjazdy i komplet punktów. No dzisiaj dołożyli trzeci komplet punktów, także wszystko na wyjazdach, co mieli, to wygrali. My nie ma co ukrywać, zagraliśmy fatalnie, bardzo słabo w pierwszej połowie. Nie było widać tej agresywności z naszej strony. Powiem tak, Chemik chciał, a myśmy udawali, że chcemy. I to musiało nas tyle kosztować, ile kosztowało. Dobrze, że jeszcze udało nam się do przerwy zdobyć bramkę kontaktową. W drugiej połowie chcieliśmy odrobić straty, chcieliśmy pograć troszeczkę inaczej, zresztą było to widoczne. No ale niestety dosyć przypadkowa bramka po kontrze, znowu bierna postawa naszych zawodników w defensywie. Piłka jeszcze poszła po nodze jednego z obrońców, no i niestety Patryk nie miał nic do powiedzenia, zrobiło się trzy do jednego. A no później do końca praktycznie myśmy prowadzili tą grę, próbowaliśmy szukać e, sytuacji bramkowych, ale, ale nie udało nam się stworzyć zbyt wiele. No, zamieszanie, które było w polu karnym raz czy drugi, to nie można liczyć, że to są sytuacje bramkowe. E, aż nadto był widoczny dzisiaj brak e, Patryka Pytlaka, który był tym motorem napędowym akcji ofensywnych w ostatnich meczach naszych. A również e, Tobiaski, który chorował cały tydzień, też było go widać w tej defensywie. Straszny bałagan był w środku pola, tak jak mówię, szczególnie w pierwszej połowie. Niektórzy zawodnicy zapomnieli o tym, że trzecia liga to jest przede wszystkim walka i do tego dopiero piłkarsko trzeba dołożyć coś i wtedy jest szansa na punkty. Niestety, tak jak powiedziałem, wygrał zespół dzisiaj, który bardziej chciał. Chciał wygrać, chciał tego zwycięstwa. Przyjechali tutaj po to, żeby walczyć, żeby to zwycięstwo nam wydrzeć. E, bramki, które zdobyli, no szczególnie druga z trzydziestu pięciu metrów, bardzo ładne uderzenie. Pierwsza przy asyście obrońcy, zawodnik stoi tyłem do bramki, mimo to przerzuca bramkarza, no taka bramka też nie powinna wpaść. Trzecia też mieliśmy po nodze, ale to nie umniejsza niczemu. No, Chemik wygrał w dzisiejszym spotkaniu jak najbardziej zasłużenie i gratuluję im tego zwycięstwa. My, tak jak mówiłem, musimy pracować dalej, musimy dalej grać, ciułać te punkty. Szkoda, że tydzień temu uciekły nam dwa w doliczonym czasie. Dzisiejszy mecz pokazał, że będzie bardzo trudno o te punkty w tej trzeciej lidze. E, tu trzeba cały czas grać, w każdym meczu od początku, od początku trzeba grać o pełną pulę i przede wszystkim walczyć. Jeżeli zawodnicy wrócą do tej świadomości, że tylko walką, determinacją, pełnym zaangażowaniem można te punkty zdobywać, to będziemy te punkty zdobywać. Jeżeli będziemy zachowywać się tak jak dzisiaj w pierwszej połowie, no to te punkty będzie na pewno ciężko. Ja dziękuję kibicom, którzy licznie przyszli na dzisiejsze spotkanie. Myślę, że kolejne spotkanie, gdzie cztery bramki są, szkoda, że tylko jedna z naszej strony, ale tak jak widać u nas tych bramek pada dużo, my chcemy grać do przodu, chcemy te bramki zdobywać. No zdecydowanie zbyt dużo tracimy tych bramek, ale mam nadzieję, że w kolejnych meczach będzie dużo lepiej.